Słuchajcie, pomogłem w czerwcu mojemu klientowi zarobić ponad pół miliona złotych w 3 dni na launchu jego mentoringu. Największym było to, że Julian nigdy wcześniej nic u siebie nie sprzedawał, jeśli chodzi właśnie o swoje usługi. Więc tutaj trzeba było po prostu nastawić mocno, mocno, podwójnie ciężko na wiarygodność, transparentność i po prostu pokazywać to jako zaufany produkt premium od zaufanego człowieka, a nie jakiś kolejny kurs krypto od randoma. No i też to, co robiłem, to oprócz VSL-a była taka cała strategia, takie doradztwo, tak? Jak podejść do ceny, jaką komunikację zastosować, gwarancja. No i dzięki temu stworzyliśmy po prostu świetny produkt, świetny marketing, reklamę, która wygenerowała, tak jak wspomniałem, ponad pół miliona złotych w 3 dni. No i jeśli sam masz swoją markę osobistą, jeśli masz swoje produkty high-ticketowe, low-ticketowe, jeśli potrzebujesz kogoś, kto pomoże Ci je sprzedawać, kliknij w pierwszy link w opisie, aby umówić ze mną darmową rozmowę konsultacyjną.